Hej, hej, cześć, z tej strony Docentus i witam w Farmingu 17. Moi drodzy, dzisiaj sprawdzimy, czy twórcy Farminga zrobili to samo, co w Grand Theft Auto. Czyli pociąg jest nieśmiertelny i nic go nie jest w stanie zatrzymać. Moi drodzy, to jest ten pociąg. Ja teraz jestem tutaj na przejeździe kolejowym. Ustawimy sobie 10 cystern porządnej jakości. Nówka sztuka prosto z salonu, także rdza nie ruszała. Garant, kotlet, jak kotlet. No kotlet z tego wyjdzie być może. Ustawimy sobie, wiadomo, że słupki są nieśmiertelne też. Także spróbuję to tak ustawić, żeby zablokować ten pociąg. Mamy tu już wszystko przygotowane, także dobra, pojedźmy, ustawmy i zobaczymy, co z tego wyniknie. Ok, moi drodzy, ja tutaj zrobiłem przyspieszenie, byście nie musieli się męczyć, jak ja to ustawiam, czyli tak jak ja się męczyć. Zakładając, że wszystkie te maszyny w farmingu są nie do rozwalenia, czyli one się nie gniotą, one nie wybuchają, no to ten pomysł jest taki, że to się wszystko tutaj zaklinuje i nie wiem, na co liczę <laughs> sam. Może skraszuję grę, może nie, zobaczymy. Specjalnie ustawiam te cysterny na taką jakby zakładkę. Zobaczcie, żeby ten środek ciężkości był raz z jednej strony, raz z drugiej, nie? No bo ona tam ma koła, a z drugiej strony jest to podczepienie do ciężarówki. No także takie ustawienie na zakładkę powinno zadziałać. Powinno. Dobra, 10. cysterna jest dostawiona. <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda. Sprawdźmy, czy to mogę jeszcze ewentualnie dopchać. O, już więcej nie mogę, widzicie? Ja już tutaj siły więcej nie mam. <laughs> O, ładnie to wygląda, ładnie. Zobaczmy jeszcze raz tutaj sobie. Czekajcie, czekajcie, wyłączmy to, żeby lepszy widok był. Okej, moi drodzy, musiałem przestawić, bo pociąg zapomniałem, ale on będzie z tamtej strony jechał. I mam nadzieję, że te wszystkie cysterny zablokują mi się na tej rogatce tutaj. Mam nadzieję, że ona jest niezniszczalna i po prostu, nie wiem, eksploduje to wszystko. Szkoda, że to nie są cysterny z paliwem, no bo by naprawdę było ciekawie. No dobra, w takim razie może musimy sobie tu fajne miejsce znaleźć, żeby to wszystko było widoczne.
Teleportujemy się zaraz do naszego pociągu i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czekajcie, może gdzieś tu se staniemy przy tym. O, tu powinno wszystko być ładnie widać. Dobra, tepnijmy się do pociągu. O, byliśmy. I wyślijmy naszą lokomotywę z dwoma wagonami zbożowymi w rejs. Poszło. Poleciał. Dobra, teraz, moi drodzy, szybki teleport tutaj i pociąg jedzie z tamtej strony, tak? I zobaczymy, jedzie on czy nie jedzie. Czekamy na niego, czekamy, co tu się stanie. Jedzie, widzimy. No, powiem wam, że nieźle to wygląda. Lita stal. Nie ma opcji, by taki pociąg z dwoma wagonami to przebił. Ale wiecie co, podejrzewam, że ta gra bardzo dużo czerpie z GTA. Poza wybuchami. No ale zobaczmy, zobaczmy, zbliża się, rozpędził się do prędkości 20 na godzinę być może. <laughs> I zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Puch! Patrzcie, nawet nie zwolnił. O kurde, latające cysterny. Niesamowicie. Nie no, zwolnił, zwolnił. Co za pobojowisko. Niesamowicie. Czy my mamy coś tak dużego, co by mogło zatrzymać tutaj w rogatkach? Moi drodzy, ja się jeszcze cofnąłem do sklepu, bo chyba tak nie zostawimy. Spróbujemy dołożyć do tego 10 takich przyczep. Krampę, o ile się to tak czyta. A swoją drogą bardzo ładna przyczepa. To chyba jest jedna z największych. I mam nadzieję, że zablokujemy ten pociąg w końcu. Dobra, ja teraz jadę to wszystko na miejsce ustawić i za chwilę się widzimy. No to lecimy. Pierwsza przyczepa. Ta by zablokowała cały ten. O, dobry pomysł. To następną jeszcze włożymy tam z przodu. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Lecimy dalej. Druga przyczepa. Ok, trzecia przyczepa, tylko tutaj, moi drodzy, spróbuję ją wrzucić tak. Cholerka, czy mi się to uda? Żeby Dawaj, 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 dawaj. Zablokowała. Trochę cofnijmy. Widzicie? Przyczepa ona się nie powinna zniszczyć, ale fajnie, żeby zablokowała też wjazd tutaj dla tego pociągu o te dwa słupki. No i powinno być ok, nie? Dobra, odczepmy. Hej, może troszkę do przodu jeszcze. Teraz. Kurde, idealnie. Dobra, lecimy po następne. To w międzyczasie podłączymy gdzieś może do tyłu. No i mamy czwartą przyczepę. Także zaparkujmy sobie. Pam. Więc jest teraz piąta, szósta. Ok, jest i siódma, ósma, dziewiąta i dziesiąta. Tak ją tutaj chyba zaparkujemy. Odjeżdżamy. Staniemy sobie gdzieś. Tu by wszystko ładnie widzieć. Mamy tutaj bliżej. Zaczynamy. Ok, moi drodzy, farmer versus pociąg. Runda druga. Co my tam mieliśmy? Cofnijmy jeszcze się tutaj i zobaczcie, co my tutaj mamy. Zejdę, może was oprowadzić. Mamy 10 cystern ustawionych ładnie na torach. Mamy też 10 przyczep o pojemności 50, prawie 50 tysięcy każda, 50 tysięcy litrów. Moi drodzy, jedną przyczepę. Jeszcze sprawdźmy, czy ona jest dobrze na miejscu. Ustawiłem specjalnie tak, żeby się zaparła o te słupki. Czy to przejdzie? Chyba tak. No i dobra, lecimy uruchamiać pociąg i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że teraz nie ma mocy, żeby przejechał. Ok, lecimy tutaj. Zaczynamy. Magiczny przycisk R. R, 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 come on. Poszło. Pociąg ruszył. Machina ruszyła. Ach, ale jestem podekscytowany. Dobra, tutaj będziemy wszystko widzieć. Poczekajcie, on jedzie stamtąd. Żeby tu nic nie przegapić. Oddalę tą kamerę maksymalnie. I tylko pozostało nam czekać. No, powiem wam, rozrywka w wielkim stylu. Jedzie pociąg <laughs> z daleka.
Co to będzie? Co to będzie? Na drodze ma pierwszą przyczepę, która prawdopodobnie też się tutaj zaprze o tą trakcję kolejową. Zobaczymy. On jedzie sobie powoli, spokojnie, finezyjnie. Dopiero się rozpędza, ale czy jesteśmy w stanie go zatrzymać? Czy zwykły gościu z wioski, zwykły farmer jest w stanie zatrzymać pociąg? O my god, co tu się dzieje? <laughs> Niesamowite. O kurde, co tu się wydarzyło? Ten pociąg jest nie do zatrzymania, także masakra. Ale poleciało w górę. Kurde, nie wiedziałem, że aż wystrzeli tak fajnie. Mam nadzieję, moi drodzy, że rozrywkę wam dostarczyłem. No, jeżeli byliście ciekawi, czy da się zatrzymać pociąg, to myślę, że nie ma takich maszyn tutaj, żeby to zatrzymać. Wszystko poleci sobie w powietrze, ale złomowisko zostało. Ja pierniczę. No nieźle, nieźle. Kto to teraz posprząta? Wiem, kto to teraz posprząta. Drugi pociąg, jak <laughs> będzie jechał. Moi drodzy, ja dziękuję za uwagę. Piszcie w komentarzach ewentualnie następne challenge, jakie byście mieli, jakie macie pomysły. Spróbuję ewentualnie coś takiego zorganizować, zobaczyć, sprawdzić. Jeżeli się podobało, to klikajcie lajka, nie krępujcie się. No i ci, którzy nie subskrybują, no to zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Nie tylko Farming Simulator jest wiele więcej. No i tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!